Mocny trapowy numer, ja jestem z niego bardzo zadowolony w ogóle. Tutaj nawiązała się nowa współpraca z nowym producentem, kurwa. Nowy producent został okradziony.
Na, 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 na. Rozjebani w minutę zostali. Ech, kurwa. Jeszcze raz muszę to nagrywać. Chuj, dobra, raz się żyje, będą rozjebani. Skąd wiesz, że brak człowieka? W sumie mogę ci wytłumaczyć. Ale czekaj, Sabio, tam był beat, mogłeś nie zauważyć. Ja na wszystkich streamingach, a wy szmaty na SoundCloudzie. SND spierdalaj od rodziny, twoje streamingi są martwe. Wiecie, co to podwójne rymy? Nie? Boby, disco, polo, grr. Ważne złoczyny w rapie, a ty męczysz ten mikrofon. Ja na remiksie Tupaka jadę, a wy na jakimś gównie. Robisz wszystko na odpierdol, to już trochę smutne. A? Mówicie, że nie mam flow, a ty brzmisz, jakby Sabio zapinał ci w dupę. Wow, ale czuję flow. Ty niby umiesz pisać, a brzmisz, jakby Sabio cię rżnął. Jesteście tak samo żałośni, tak nakurwasz tą mordą jak jakiś dzięcioł. Skąd wiesz, że ktoś ćpał? Może sam skończysz pod kreską. Gdzie jest mix u ciebie? Miałeś wszystko podane na tacy, jakbyś był po krysztale. SND rap ci nie idzie, idź już lepiej do pracy. Ej, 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 ej! Dobra, Sabio, wypadłeś z bitu, SND, ty nie zrobiłeś hitu. Wszyscy jesteście do kidy, SND, koniec bifu, przegrałeś, mistrzu. Arbul!